Siema! Tutaj doktor Stalker, a dzisiaj mam dla was informację, jak wygrać konkurs. Mój konkurs, tak, jest konkurs świąteczny. Yy, dobra. Yy, a więc tak, co musicie zrobić? Musicie zrobić skina. Skina, yy, skina, którego ja będę... Skin, skin, który zwycięży, ja będę używać w Minecrafcie. Tak jest. Będę go używać w Minecrafcie. Zasadą jest coś takiego, że skin musi mieć gdzieś literę S, na przykład na plecach, nie wiem, na klacie, gdziekolwiek. S jak Stalker, chodzi o to. Eee, no. I co by tu wam jeszcze powiedzieć? Nagrody. Nagrody, nagrody będą, nagroda to będzie, będzie jedna nagroda dla pierwszego miejsca. Tą nagrodą będzie Call of Duty Black Ops dwa. Tak, dobra nagroda. Eee, I tak, w opisie podam wam jeszcze stronę, jeśli nie chcecie ściągać programu do tworzenia, do tworzenia skinów, to podam wam w opisie filmu stronę do tworzenia skinów właśnie, bez żadnego, bez ściągania żadnych programów. I tak, jeszcze co wam tu powiedzieć. No i, podam, i w opisie filmu też będzie mail, na którego będziecie wysyłać swoje prace, coś tam zrobili. No, to by było chyba na tyle. Nagroda jest dobra, wiecie co macie robić, wiecie gdzie macie wysyłać. E, jeśli nie chcecie robić na tej stronie, to możecie zrobić w jakimś programie do tworzenia skinów, nie? Ale jeśli nie chcecie ściągać, to możecie na tej stronie, do której wam podaję w yy, opisie. Okej, a więc powodzenia życzę doktor Stalker, nara. A, i jeszcze jedno. E, no, skiny, które wyślecie, ja będę oceniać i po prostu będą według mojego, ja będę je oceniać według mojego gustu, więc, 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 więc yy, po prostu nie piszcie później w komentarzach, że a to mój był lepszy od jego i tak dalej. Po prostu skiny będą według mojego gustu yy, oceniane. Yy, a i nie kopiujcie żadnych skinów, które już były zrobione z jakichś stron, po prostu zróbcie coś samemu. Yy, Okej, i myślę, że to już jest wszystko, co chciałem powiedzieć.